Kiedyś powiedziałem mojemu przyjacielowi, jak zrobisz ten ultramaraton, to ja też go zrobię. I teraz, po niecałych 4 miesiącach biegania, przyszedł ten czas, żeby dotrzymać obietnicy. Nigdy nie startowałem w żadnym biegu, więc to jest mój debiut. Debiut w półmaratonie, maratonie i ultramaratonie. 3 w jednym. To co? Lecimy! Właśnie minęło mi 21 km, więc pierwszy półmaraton za mną. Hurra! 42,5 km, czyli już maraton. W sumie nie było aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Słyszałem, że koło 30 km jest ciężko. Nie było, nie było. Także lecimy dalej. 60 km. Nie czuję prawej nogi. Tak chyba nie powinno być. 70 km. 80 km. 90 kilometrów już za mną. Końcówka. Końcówka. No i moi drodzy, właśnie się udało. Przebiegłem 103 km w 14 godzin i 1 minutę. Siadłem teraz i pewnie już prędko nie wstanę. Tak mnie wszystko cholernie boli, że szkoda gadać. Ale udowodniłem przede wszystkim sobie, że można po paru miesiącach biegania przebiegnąć ultramaraton, nie startując wcześniej w żadnym biegu. Także nie polecam nikomu. <laughs>